Witam bardzo serdecznie wszystkich widzów mojego kanału. Dziś w dzisiejszym odcinku Tablicowej Soboty chciałbym Wam zaprezentować dwie tablice francuskie z lat 90. Są one z Paryża, przynajmniej taki jest departament 92. To, jak dobrze pamiętam, to chyba były przedmieścia Paryża, bo samo centrum jest 75. Jak widzimy, tablica posiada pasek. To jest naklejany taki. Druga tablica ma miejsce na pasek, ale go nie posiada. Ta tablica bez paska jest mniej zniszczona, bo one były wygięte na pół. Widzimy nawet, jak to wyskakuje, bo nawet jak tutaj wciśniemy, wiecie, o, to tu się wtedy wklikuje, jak tu to wyskakuje. No po prostu odkształtowały się. Producent Fabricauto. Nie wiem, czy będzie widać. Będzie widać. Są one wykonane z sklejki, czyli to jest plastik taki, chociaż no, to jest, wygląda jak metal, ale to jest plastik. To jest całe to jest po prostu farbowane i to jest dana metalowa, właśnie taka powłoka świecąca. Co tu jeszcze? Aha, i w dwóch tablicach brakuje wypełnienia cyfry 9. Też ciekawe. Co tu jeszcze możemy o nich powiedzieć? Aha, tu jest jeszcze tak dziabnięte, jak widać. Jakby było przecięte. Ale to pewnie gdzieś ktoś pewnie jej pomógł, że tak powiem. No dobrze, no to myślę, że na dzisiaj to wszystko i do zobaczenia za tydzień albo w tygodniu, zależy jak się filmy pojawią.